Cześć, tu Andreas. Pojawiło się kilka pytań odnośnie mojej patelni ogniskowej. Pytania dotyczyły powłoki. Czy one są jakoś malowane? Absolutnie nie. Tu nie ma żadnej chemii na tej patelni. To, co nakładam, to olej lniany na ciepło. Tworzy on taką patynę, która z jednej strony nadaje charakteru i koloru, dwa, zabezpiecza przed nalotową rdzą, a trzy, uzdatnia już naszą patelnię do użytku, ponieważ taka stalowa patelnia, tu nie ma żadnego teflonu, żadnego innego badziestwa, to jest po prostu stal. Na tej stali musimy stworzyć właśnie taką patynę, która będzie później ułatwiała smażenie. No i właśnie przez podgrzewanie tej patelni, nakładanie tego oleju tworzy się ta patyna. Dlatego jeżeli wyjmiecie tą patelnię z paczki, ona wygląda już troszeczkę na używaną i to absolutnie nie jest prawdą, że ja już wcześniej na nich coś smażę, tylko po prostu nakładam ten olej. No i on w jednym miejscu spali się trochę mocniej, w drugim trochę słabiej i to po prostu widać. Ta patyna z czasem, z biegiem czasu i użytkowania będzie się zmieniać, będzie też pracowała. Ta patelnia nigdy nie będzie miała tego samego koloru. Po każdym użytkowaniu może się on trochę zmienić. I to jest zupełnie normalne. O taką patelnię po prostu trzeba trochę inaczej dbać. Nie myje się jej płynem do mycia naczyń, żadnych detergentów, co najwyżej gorącą wodą, przecieramy szmatką, staramy się też zostawić jakąś powłokę taką właśnie cienką oleju czy tłuszczu, żeby ona nam nie rdzewiała i z taką patelnią naprawdę można przeżyć długie i wspaniałe życie, bogate w wiele ciekawych posiłków, więc polecam. W przygotowaniu jest też wersja short dla tych, którzy mają płytkie kieszenie, żeby można było ją rzeczywiście wszędzie zabrać, ale zobaczymy, jak ona się sprawdzi w testach. Póki co polecam wersję regular. Super się sprawdza, szczególnie w gronie rodzinnym, żeby sobie posiedzieć, każdy sobie zrobi coś smacznego. No i co? No i tyle. Na dzisiaj wystarczy. Do zobaczenia i smacznego.